Lekcja pod tytułem Przykłady graniastosłupów, część druga. W części pierwszej dowiedzieliśmy się zasadniczych rzeczy o graniastosłupach, ale tam pokazywałem tylko i wyłącznie graniastosłupy proste. Przypomnijmy sobie, który graniastosłup nazywamy graniastosłupem prostym. Taki graniastosłup, w którym krawędzie boczne są prostopadłe do podstaw, o, czyli tu są kąty proste, wszędzie i tak dalej. I druga rzecz, ściany boczne są prostokątami, czyli każda ściana boczna jest prostokątem. A, nie, a więc graniastosłup jest prosty, jeżeli krawędzie boczne są prostopadłe do podstaw, a ściany boczne są prostokątami. Pewnym szczególnym przypadkiem graniastosłupów prostych są tak zwane graniastosłupy prawidłowe. Graniastosłup nazywamy prawidłowym, jeżeli po pierwsze jest graniastosłupem prostym, czyli ściany boczne są prostokątami, a krawędzie są prostopadłe do podstaw, ale na dodatek, i to jest warunek dodatkowy, podstawa jest wielokątem foremnym. Pamiętasz, co to są wielokąty foremne? To są takie wielokąty, jak na przykład kwadrat, czy trójkąt równoboczny, w których wszystkie boki są równe i wszystkie kąty są równe, czyli można powiedzieć, są takie same. O, proszę bardzo, kwadrat, wszystkie cztery boki takie same, wszystkie kąty takie same. Trójkąt równoboczny, wszystkie boki takie same, wszystkie kąty takie same. Czyli jeżeli w podstawie jest graniastosłupa prostego, w podstawie jest wielokąt foremny, to taki graniastosłup prosty nazywamy graniastosłupem prawidłowym. O, tu narysowałem trzy przykłady. Na przykład graniastosłup prawidłowy, pięciokątny. W podstawie, zarówno tej u dołu, jak i u góry, oczywiście identycznych podstawach, jest pięciokąt foremny, czyli wszystkie pięć boków jest identycznych i wszystkie pięć kątów jest identycznych. Drugi przykład, no, sześcian. Jest to graniastosłup prawidłowy czworokątny, no bo wszystkie cztery boki równe w podstawie, no i oczywiście kąty też. Trzeci przykład, graniastosłup prawidłowy trójkątny. Tu podstawą jest trójkąt równoboczny, wszystkie boki równe, no i wszystkie kąty oczywiście też. Po ile mają, pamiętasz? Po sześćdziesiąt stopni w trójkącie równobocznym. A więc graniastosłupy proste, dodatkowo mające wielokąty foremne w podstawach, nazywamy graniastosłupami prawidłowymi.
Świetnie. Zarówno w graniastosłupach prostych, jak i w graniastosłupach prawidłowych, no bo które są też prostymi, tylko szczególnego typu, pamiętamy, krawędzie boczne są prostopadłe do podstaw. A co jeżeli nie? O, czyli że krawędź boczna nie jest prostopadła do podstawy. Ten kąt nie jest prosty. To wtedy taki graniastosłup nazywamy pochyłym. Czyli krawędzie boczne nie są prostopadłe do podstaw. Wtedy taki graniastosłup nazywamy pochyłym. Zauważ zresztą wtedy, to jest dodatkowa cecha, że wtedy ściana boczna niekoniecznie jest prostokątem. O ścianie bocznej w graniastosłupie pochyłym można tylko powiedzieć jedno, że ściana boczna, ściany boczne są czym? Popatrz, tutaj dobrze widać, w tej ścianie, na tej ścianie bocznej. Co możesz powiedzieć o bokach, które są naprzeciwko siebie? O, ta para boków jest wzajemnie jaka? Równoległa, prawda? I ta para boków też jest wzajemnie równoległa. Czyli przy graniastosłupach pochyłych można powiedzieć, że ściany boczne są równoległobokami. Równoległobokami. O, i to jest trzeci typ graniastosłupów. Czyli rozróżniamy graniastosłupy proste i ich szczególny przypadek to są graniastosłupy prawidłowe, no i graniastosłupy pochyłe. I to tyle uzupełnienia poprzedniej lekcji.